Hejka moje aniołeczki, zostawcie łapkę w górę na sam początek i łapkę w górę, i łapkę w górę, dużo łapek w górę. Nie zmuszę oczywiście, tylko żeby nie było łapek w dół. I zostawcie taką subskrypcję z dzwoneczkiem, więc mam nadzieję, że zostawicie. Pewnie się dziwicie, co ja mam na sobie, czemu jestem chora. Chora jestem, bo troszeczkę mnie chyba dziś zawiało. A mój outfit wygląda tak. Czekaj, zdejmę klapki. O, nie patrzcie na ten syf. Od tej strony mam białą bluzkę pod spodem i jestem taka jak zielona. Zielona turkusowa. Tak wygląda cały outfit z góry. A ja chcę tylko jedną rzecz zobaczyć. I nie jest tak źle. Kolczyki mam fioletowe, ale postaram się zrobić jakieś zielone. Buteleczkę. Nie mam zielonego butelku. Nie mam nic. Muszę się wysmarkać i to jest moja kosmetyczka. Ale nie widzicie, dlaczego jest taka wypchana. Mm, Ori, estetyki, czy paty do Barbie, nie znam World T V, czyli jak się złej, oh, really, really. Właśnie tak gdzieś po południu się ubieram. Wyciągam moją kosmetyczkę. I ją używam kremu od Bielenda. Bielenda? Bielenda. Panic Sparatulis. Krem opalający. Krem do rąk z oliwki. I balsam do ust. Jeszcze szczotka. A teraz będę jadła obiad, a więc chyba nie będę się malowała, więc miało się pomalować przed kamerą, ale chyba nie, więc papatki.